Poświęcona pamięci generała, pana generała Andrzeja Błasika, którego szczątki munduru, w który był ubrany podczas wypadku.
A z nami jest pani generałowa Ewa Błasik z córkami. Tam u góry prosimy pokazać się, tak. Pokazać się. I córki, pokażcie się. Pokażcie się, wspaniała młodzież.
Pozdrawiam, pani Ewo.
To jest dzielna niewiasta, prawda? Gratulacje, że taka dzielna niewiasta nie poddała się i się nie podda. A wszystkich prosimy, przechodźcie tam na prawą stronę, tam jeszcze jest miejsce. Na prawą stronę zupełnie do końca, do tego wielkiego telebimu. I prosimy.
Szanowni Państwo, na końcu tej pieśni proszę nie regulować odbiorników. To jest wsamplowany dźwięk startującego F szesnaście. Generał z nieba. Niebo błękitne nade mną, że aż zapiera dech. Nie można od niego wprost oderwać oczu. Stoję jeszcze na ziemi, choć w żyłach kipi krew. Zgubne przyciąganie mocno trzyma mnie. Wysoko w przestworzach oblodzone skrzydła. Przez chmury jeszcze widzę swój lecący cień. Uniósł moją duszę nad sklepienie nocy. Żadnego z tym uczucia nie porównasz, nie. Niebieski nawigator zawsze wie, co robi. Wie dokąd i po co wciąż prowadzi nas. Lecz zanim wyda rozkaz, by do niego wzlecieć, pozwala nam na ziemi pobyć jakiś czas. Tylko dlaczego, by w prawdziwe wejrzeć niebo, Tak trudno w to uwierzyć. Piloci muszą wcześniej z matką ziemią mocno się zderzyć. Nie płacz już, kochana żono, dosyć w niebie zmartwień mam. Z trudami życia, synu, musisz radzić sobie sam. Córeczko moja piękna, powtarzałem zawsze, że gdy ta doniosła przyjdzie chwila, do ołtarza poprowadzę cię. Z obietnic moich dzisiaj już nie wywiążę się. Na wiecznej warcie Stwórca zechciał widzieć właśnie mnie. Tylko ta iskra dzielna, co przed moją szkołą stoi, dobrą pamięć niech przywodzi o mnie i kolegach moich. I choć eskadra ta cała od dawna w wiecznej już rezerwie, na rozkaz generała swego raz jeszcze w niebo się poderwie. I wiem, że gdyby zaszła taka ojczysta potrzeba, wypełnią sumiennie każdy rozkaz generała z nieba. On sam był dla nich zawsze niedoścignionym wzorem. I tak jak godnie po żołniersku pięknie żył, tak odmeldował się z honorem. Tylko dlaczego, by w prawdziwe wejrzeć niebo, tak trudno w to uwierzyć? Piloci muszą wcześniej z matką ziemią mocno się zderzyć. Tylko dlaczego?
To była pieśń o panu generale Andrzeju Błasiku w cześć jego pamięci. A teraz przywożę wam pozdrowienia spod Zielonej Góry, czyli ze Świebodzina. O, Świebodzin się odezwał. Od najwyższej figury Chrystusa Króla. Chrystus Król Świebodziński.
Wśród świebodzińskich stanął pól najwyższy świata Chrystus Król, by w ten okrutny, trudny czas od złego chronić nas. By w niepojęty, trudny czas chronić nas. Z zatoki ramion Twoich świętych niech płynie spokój niezmącony na cały dobry, wierny lud i ten spokojny, cichy gród. Na cały dobry, wierny lud i ten spokojny gród. Niech płyną Twoich łask strumienie na cały świat i naszą ziemię, tę ziemię. A my Ci za to posadzimy u Twych stóp morze kwiatów i zieleni, byś miał jak w niebie między nami tu na ziemi, tej ziemi. Błogosław za W tej krainie niech zawsze będzie tak, jak chcesz. Przygarniaj nas do swego serca, ukochaną ojczyznę też, co dla nas dobre najlepiej wiesz. Trwaj poprzez wieki na tym szczerym polu, oddalaj od nas wszelki lęk i ból. Bądź nam nadzieją w naszych trudnych drogach, Tyś nasz największy Chrystus Król ze świebodzickich gór, ze świebodzickich gór.
Pięknie, pięknie. I pokażcie te flagi. A teraz zwłaszcza na tej pieśni, która będzie, dobrze, flagami pokażcie.
A ciekawe, czy ojciec dyrektor wie, jaka będzie.
Zaszum nam Polsko.
Nie.
To, no to ja się oddaję to, co pan, co pan Wróblewski zaśpiewa.
Jednak, proszę ojca, ojciec sobie życzy i jest.
Zaszum nam Polsko. I niech zaszumi dzięki wam wszystkim.
I jest.
Dzięki wam wszystkim niech zaszumi wszędzie w Polsce i dobro niech zaszumi.
Ojcze drogi, oczywiście zaszumi, ale zaszumi lasami również, które mają być w dalszym ciągu nasze, dobrze?
Tak jest.
Okej. To najpierw zaszum nam Polsko, jak husarskie skrzydła.
Zaszum nam Polsko, jak husarskie skrzydła,
I flagi, flagi.
co strwożą wroga, a w nas ducha wzniosą. I niech w chorągwiach matka nasza czuwa nad zagonami ponad krwawą rosą. Zaszum nam Polsko nad Wilnem, nad Lwowem, ponad Wołyniem, gdzie wstają upiory. Zaszum nam Polsko nad katyńskim lasem, gdzie odprawiamy codziennie nieszpory, gdzie biją dzwony i gdzie brzozy drżą, Gdy pamięć wraca jak spłoszona sarna i gdzie się ptaki zmieniają w anioły, gdy je okrywa nocy chusta czarna. Zaszum nam, Polsko, chorągwią nadziei, co dzikie pola omiata swym męstwem, byśmy wrócili pod twymi skrzydłami, wiarą i dumą, prawdą i zwycięstwem. Zaszum nam, Polsko, wysoko nad głową, wielką chorągwią Twego zmartwychwstania, byśmy wrócili do gniazda ojczyzny, którą skrzydłami orzeł znów osłania. Przed mroźnym wiatrem, co wieje ze wschodu, przed wiatrem kłamstwa, co z zachodu wraca. Zaszum nam, Polsko, jak husarskie skrzydła, szumem, co wiarę w zwycięstwo przywraca. Zaszum nam, Polsko, jak husarskie skrzydła, szumem, co wiarę w zwycięstwo przywraca.